Zima na ulicy Czereśniowej. Tu mają sanki. A to co to jest za pan?
Są dwa dziewczynki tu są na sankach.
No, to są duże sanki, się dwie osoby mieszczą, a tu jest bałwan. A tu pani ma choinkę.
Gdzie?
Tu niosła, tam niosła choinkę na pierwszej stronie.
Ten pan, tak?
Gdzie? A ten pan tu biegnie. A ten kieruje autobusem.
Czemu?
No bo autobus sam nie jedzie, ktoś musi go prowadzić. A tu ten pan jedzie rowerem, ten co był ostatnio z córeczką. Hmm. Zobaczymy, czy śnieg spadnie. Chcesz sprawdzić? Chyba na następnej stronie padał śnieg, pamiętasz? Czy jeszcze? Tak, widzisz, tu zaczął padać śnieg, takie białe kropki są.
Czemu?
No bo tam jest, to jest o zimie, wiesz? I też są wszyscy na dworcu. I tu dalej jest taka budowa. I pada coraz więcej śniegu. I jest Centrum Kultury.
Co jest budują? Czemu?
No tam budują jakieś przedszkole chyba, wiesz?
Co my zbudują?
Wiesz co, chyba tu zaczęli, a w tej następnej bajce już było więcej zbudowane. A tutaj znowu robią zakupy. I tu fontanna nie działa, bo jest za zimno. Jest taka choinka z font, zamiast fontanny. I tu jest sklep. Widzisz choinkę? Gdzie, gdzie jest choinka?
Tak. W sklepie.
Hmm? A tu? A widzisz? Co tu jest zamiast jeziora? Tak jak mówiłaś, lód się zrobił.
Lub czemu zamiast jeziora?
No bo woda zamarzła, bo jest zima.